I więcej wam powiem później, bo muszę wrócić do domu.
Zobaczcie to.
Przed chwilą y, Agata zdemolowała nam dom.
Jestem w szoku.
Nie wiemy, co z tą całą sytuacją zrobić.
Fagata stół rozwaliła.
Y, no ale niedługo.
Już jestem w domu u siebie, jestem bezpieczna. Jest wszystko dobrze. Musiałam ochłonąć, ochłonęłam w taksówce. Chciałam tylko powiedzieć, że oni teraz będą robić wszystko, żebym wyszła na najgorszą i psychiczną, bo chcą wykorzystać moją chorobę psychiczną, ale nie jestem psycholką, tylko mam depresję. To są dwie różne rzeczy. Stolik zbiłam, owszem, ale reszty rzeczy nie zrobiłam. Stolik zbiłam, ponieważ nie chcieli mnie wypuścić. Chciałam odwrócić od siebie uwagę i uciekłam po prostu. Ja mogę wam wstawić, jakie ja leki biorę. Ja biorę, biorę leki na pobudzenie, które mają mnie właśnie pobudzić, ponieważ mam depresję, nie mam ochoty żyć i wstawać z łóżka. Nie, nie biorę leków po to, żeby opanować jakąś psychozę lub agresję. Więc jeżeli Łukasz mógłby, mógł najpierw się doinformować na temat po prostu, e, nie wiem, chorób psychicznych. Ja od samego początku, jakby on się do mnie dobierał i ja od, od samego początku powiedziałam, że ja słyszałam, jaki ty jesteś. Jeżeli masz jakąś dziewczynę na boku, czy nie wiem, nie wiedziałam i nawet ich nie oglądałam, yy, tylko słyszałam o nim różne rzeczy. Jeżeli, nie wiem, nadal jesteś z tą Kariną, to ja niczego z tobą nie chcę. A on przysięgał, że nie, nie, Agatka. No i normalnie dochodziło między nami do czegoś. On jakby nie nazwał mnie dziewczyną, no ale jeżeli spędzacie ze sobą dzień w dzień, śpicie razem i jakby on ci przysięga, że nie ma nikogo innego, no to jak to inaczej nazwać? Więc on mógł mi to od razu powiedzieć. Po co mnie okłamywał? To jest, moi kochani, e, najważniejsze pytanie. Czy jeszcze, co jeszcze wam chciałam powiedzieć? Proszę serio, nie wierzcie w ich słowa. Oni do tej pory ukrywają na przykład to, że Wiola zabiła psa.
To, że potrafił podnieść rękę na swoją dziewczynę. O, ta dziewczyna się nie wypowiada na ten temat, ponieważ ma podpisaną umowę. Ja nie mam z nim podpisanej umowy. Na całe szczęście. Wiolka miała Jorka, nie wiem, czy pamiętacie na tych odcinkach. No niestety nie umie się zajmować psami. Ten pies już też raz go zostawiła bez opieki, uciekł gdzieś i krzyczała i panikowała i nie potrafiła go znaleźć. My musieliśmy go szukać. Ostatnio też go zostawili bez opieki, butelki się na niego przewróciły. I tamtego psa, o którego wszyscy się pytacie i mnie już nawet oskarżaliście i ja nie chciałam powiedzieć, co ona zrobiła, ponieważ chciałam jej bronić, bo myślałam, że to wypadek, ale teraz jak widzę, jak ona traktuje tego psa, słuchajcie, ona zostawiła psa w samochodzie, przywiązanego do środka w samochodzie z otwartymi szybami. Pies wyskoczył przez okno i się powiesił. I chciałam wam to powiedzieć, bo... Bo tak, bo taka osoba teraz będzie wam nagrywać, że ja jestem psycholką. Na poprzednim screenie widzicie, że nie wiem, on starał się, żebym była, nie wiem, potulna, próbował się do, próbował się do mojego serducha wkraść e, po to, żebym, żebym, nie wiem, była wierna bardziej, bo ona się jeszcze przyda. Wiola, weź załagodź sytuację, bo ona się jeszcze przyda, bo się bo wtedy pokłóciliśmy czy coś. Mm, no. A kolega nie pokazuje twarzy, ponieważ e, robił nie oszustwa, tylko wyłudzenia w internecie, ponieważ nie chcę powiedzieć oszustwo, bo to nie były oszustwa, tylko wyłudzenia w internecie. I ma dożywotni zakaz pokazywania twarzy, w sensie działania w internecie z użyciem twarzy, że tak powiem. No i tyle. Auto też nie jest jego i to, to, ta rezydencja też nie jest jego, a wszystkie filmy są ustawione, więc nie jestem... Wiecie, jak mnie to denerwowało? E, I teraz będą po prostu z siebie robić dobrych ludzi, tak jak robili na każdym odcinku. I mi obiecał, że no, ale e, za jakiś czas zrobimy tak, że... Mm, że, że, że ty wyjdziesz na tą dobrą i widzowie ci będą współczuli. Mhm. No i teraz robią to samo, że jakby robią z siebie bardzo dobre osoby, a nie są w ogóle dobrymi osobami. Nie mówię też o wszystkich, ale tutaj mi głównie chodzi o Wiolkę i o Łukasza, bo to oni mnie okłamywali. I ja od razu mówię, że ja na wszystkie rzeczy, które mówię, mam dowody, a mm, kamerzysta nie ma dowodów. Owszem, biorę leki, ale są to leki na depresję, a nie na jakąś psychozę, czy nie wiem, czy wariactwo, nie wiem. Jeżeli chcecie, ja mogę wam normalnie pokazać moje, moje papiery od psychiatry, od psychologa, co mi jest. Nie jestem osobą niepoczytalną, nie mam żółtych papierów. Tutaj macie leki, które biorę, brałam dzisiaj nawet. Możecie sobie poczytać, na co to są leki i jakie są skutki niebrania ich. Nie są takie, jak mówi kamerzysta.
I jak widzicie, ja tam mu napisałam nawet w tej wiadomości o tych lekach, że ja po prostu czułam się smutna i zaczęłam wierzyć w to, co mówi mi Wiola, ponieważ byłam pod wpływem emocji, smutna, po prostu leżałam na łóżku, płakałam. Wtedy też wstawiałam takie story, gdzie płakałam, które rano usunęłam. Więc no, kłamstwa, jakby kłamstwo ma krótkie nogi. Słuchajcie, kochani, jeszcze kolejna kwestia. Jeżeli coś by mi się stało, nie odzywałabym się do was, to, to Łukasz Wawrzyniak. Tylko tyle wam chciałam powiedzieć, ponieważ kiedy wychodziłam, usłyszałam, jak Wiola rozmawia z jakimiś ludźmi, że nie wiem, że po mnie przyjechali, czy coś. Oni wiedzą, gdzie ja mieszkam i, i po prostu teraz się boję trochę, ale no nie, nie mogłam tam dłużej siedzieć i udawać, że wszystko jest okej. Za chwileczkę idę spać, jutro pewnie możecie się spodziewać jakiegoś filmu najeżdżającego na mnie. Eee... No i tyle. Ja nie wyrażam, jak coś tutaj już publicznie mówię, zgodę na publikowanie filmów jakichkolwiek ze mną, nawet tych, które są już nagrane, jakby, które nagrywaliśmy wcześniej, te wyreżyserowane filmy. Chociaż ten pewnie też będzie wyreżyserowany. Um, no, nie wyrażam na to zgody. Nie mam podpisanej żadnej umowy i po prostu nie wyrażam zgody, więc każdy taki film, który się pojawi, no to jest bez mojej zgody. Po prostu chciałam wam powiedzieć. Najbardziej mnie boli tylko to, że on we mnie próbuje zrobić jakąś psycholkę w nim zakochaną, ale on tak robi z każdą dziewczyną i o każdej dziewczynie, której mi opowiadał, tak mówił, no ona była we mnie zakochana, a ja to nic i w ogóle. I jakby ja w nim po pierwsze nie byłam zakochana, bo nigdy tak mu nie powiedziałam i po prostu bardzo mi na nim zależało, bo, bo tyle, bo się do siebie zbliżyliśmy i się przywiązałam. Ja niestety jestem głupia, bardzo szybko ufam ludziom, bardzo się przywiązuję do ludzi. Ale no on też grał takiego bardzo dobrego, że dla wszystkich on bardzo się kłócił z Wiolką, ze wszystkimi, a dla mnie był dobry. No ale któregoś dnia właśnie, to było przedwczoraj, jak się najarał, nachlał, to, no to wyszło szydło z worka i się strasznie go bałam i płakałam. I on mówił, że nie wzrusza mnie twój płacz, czy coś takiego.
Sam mi na przykład zaproponował, że on chce do mnie przyjechać na święta i mi się go zrobiło szkoda, ponieważ on nie miał rodziny. Ja naprawdę chciałam dla niego dobrze i to, że ja teraz coś takiego nagrywam, to jest naprawdę już ostateczność, bo dla mnie to jest przesada z tą dziewczynką. W ogóle teraz jakby rozmawiałam z dziewczyną, która też kiedyś z nimi nagrywała i ona mówi, że on tą dziewczynkę wyrywał na samochód i że teraz ona jest jego sugar baby, że on jej kupuje jakieś rzeczy. No, nie fajnie. Zresztą nie fajnie, po prostu obrzydliwe. Wiecie co, ja teraz po prostu jestem obrzydzona i mnie boli strasznie żołądek i nie wiem, czy to ze stresu, czy z tego, że się boję, ale chce mi się żygać po prostu. Nie wiem, czuję się obrzydliwie. Wstaję tutaj teraz screenek, pisałam do mojej mamy i pytałam się, czy mogę go zabrać na święta do siebie, bo jestem głupia i chciałam go zabrać jeszcze do domu na święta, przedstawić rodzinie, ale sam mi to zaproponował i sam się spytał, czy może. Ja mówię wam, wam to, bo jakby chcę być z wami szczera, bo ja zawsze staram się być z wami szczera i to już jest przesada, to jego kłamstwo. To jest już za, po prostu za wielkie, za, za duża krzywda się dzieje ludziom dookoła. On robi za dużą krzywdę ludziom dookoła. Jeżeli ktoś z was wie, jak mi pomóc, to może się do mnie odezwać, bo ja naprawdę też mówię wam to, ponieważ chciałabym, szukam w was jakiegoś wsparcia. Ja nie wiem, co mam zrobić. Po prostu czuję się obrzydliwie, że dałam się dotknąć kiedykolwiek facetowi, który jakby dotyka chociażby młode dziewczyny albo pisze tak obrzydliwe rzeczy do młodych dziewczyn. I tyle. Po prostu jeżeli ktoś z was chciałby mi pomóc, umie mi pomóc, to, to ja chętnie przyjmę taką pomoc. Chciałabym też, żebyście mieli na uwadze to, że ja tam byłam sama, Masz już nie było. Eee, samiutka. Ja jestem z innego środowiska, to wszystko są znajomi Łukasza, kamerzysty, a nie moi. I ja tam byłam tak jakby sama i oni mi nie pomogli ani nic. E, mimo że nie wiem, że ja krzyczałam, żeby się do mnie nie zbliżał i w ogóle e, ja mam nagraną rozmowę, w sensie Marza musi jutro wrócić i mi to przesłać. Ja mam nagraną rozmowę telefoniczną, gdzie ja każę mu odejść ode mnie i on tego nie robił. I, i co? I miałam jakby nie rzucić stołem albo butelką. Ja tą butelką jeszcze w ogóle nie rzuciłam w Wiolę, tylko w ziemię przed nią, żeby do mnie nie zbliżała, ponieważ hmm, ciekawe czemu to zrobiłam, bo może jak widzieliście na screenie parę, parę storiesów temu, pisała do Łukasza, że, że chce mnie pobić na Fame M M A i mi wycisnąć kwas z ust. Hmm, to może miałam prawo się jej bać.
Ale ty wiesz, co ty mówisz w ogóle? Że ja mam być wdzięczny, że ona nie dała dupy, dlatego żeby, zdoby, żeby zdobyć Miss Świata.
Nie. Że nie. Nie, no ale mogła tak samo.
No ale Miss Earth zdobyła.
Ale chwileczkę, mogłaby wejść i powiedzieć, słuchaj, ale ona mogłaby powiedzieć,
Ale no to co, jak ona Miss... Ale no dobra, no ale po... I skoro zdobyła Miss Earth, to może dała dupy, co?
no nie, no nie, słuchaj.
Żeby zdobyć. I może, żeby ten, Miss Polski zdobyć, też dała dupy.
Nie. I by mogła wejść, i by mogła wejść i słuchaj, powiedzieć tak, wiesz co, musisz
A może ja tego nie wiem, no.
Chciałam was przeprosić, że nagrywałam z taką osobą. Ja nie wiedziałam, kim on jest, przysięgam was. Ja generalnie nie siedzę w ogóle na polskim internecie, mówię wam to na każdym kroku. Nie oglądałam wcześniej w ogóle ich filmów. Ja nawet mu mówiłam, że nie słyszałam ani jednej jego piosenki. I jakby wszystkiego, czego się dowiedziałam, dowiedziałam się potem tam. Nic jakby ich nie śledziłam, nie wiedziałam, kim oni są. I bardzo chciałam wam tylko za to przeprosić. Ja po prostu chciałam się z nimi pokrosować, widziałam fajne zasięgi. Napisał do mnie i stwierdziłam, że no okej. Okej. I to na początku miało być ustawione, ale potem było prawdziwe. Jakby widziałam też, że Stuart z nimi nagrywa i też jakby nie było problemu, więc stwierdziłam, że okej, dobra, będę z nimi nagrywać. I, i to tyle. A to, co się potem stało i co się potem okazało, mi się po prostu chce żygać, mi się chce
Winny w związku.
Ale ja byłem winny, ja nie mówię, że nie byłem winny, no ale ja nie kochałem, no.
No ale to po co tyle z nią byłeś, jak jej nie kochałeś?
No bo byłem tyle, no.
Sorry za mój wygląd, ale płakałam. Ja w ogóle nie mogę się zamknąć, co chwilę coś mówię, ale jeszcze chciałam poruszyć to, że on powiedział, że ja leciałam na Fame? Stary, to ty do mnie pierwszy napisałeś! To po pierwsze. Po drugie, ja bym leciała na Fame i bym nagrała dwa filmy do siebie na kanał. Olałam dla ciebie wszystkich znajomych. Siedziałam u ciebie dwadzieścia cztery godziny na dobę, nagrywając filmy do ciebie. Do siódmej nad ranem. Wczoraj nagrywaliśmy do siódmej nad ranem. Ja leciałam na Fame. Skończ już z tym aktorstwem, bo ani nie jesteś dobrym aktorem, ani dobrym człowiekiem. Teraz dopiero mówiłam dobranoc. Ogólnie przez cały czas byłam w takim szoku i stresie, że dopiero teraz zauważyłam, że mam ściętą nogę i nawet nie wiem, kiedy to zrobiłam. Dobra, jeszcze ja nie mogę spać w ogóle, ale ostatnia rzecz, którą mi się przypomniała, jest, jest taka, że możliwe, że jak wychodziłam, to krzyknęłam do nich coś w stylu, że nie będą mieli łbów, żeby się do mnie nie zbliżali, czy coś takiego. Bo, bo się bałam. Ja się ich strasznie bałam. Oni wszyscy stali dookoła mnie. Wcześniej przeczytałam wiadomości, gdzie Wiola mówiła, że mnie pobije bez powodu. Ja z nią miałam dobry kontakt, tylko w filmach się nie lubiłyśmy. Um, no, ja wcześniej się też dowiedziałam, że bił, bił byłą dziewczynę, dlatego jakby miałam przy sobie nóż podczas jakby całej mojej, że tak powiem, wyprowadzki, bo ja się chodziłam i pakowałam, ale ja absolutnie go nie ucięłam żadnym nożem. Cześć, jak musiał być zdesperowany, że się skaleczył nożem.
Absolutnie nie rozwaliłam im połowy mieszkania. Rozwaliłam ten jeden stolik i to tyle. Nikogo nożem nie skaleczyłam. I czujecie, co oni muszą być zdesperowani, że po pierwsze sam się skaleczył typ nożem, po drugie on się tak boi, ale po drugie rozwalił sobie, nabłaganił w całym domu i oni potem to musieli sprzątać, czy jaki cymbały, jakby to Zebo powiedział. Jak, jaka desperacja. Jaka desperacja po prostu. No. Jakby coś się przypomni, to wam powiem, ale tylko to chciałam powiedzieć. I jakby ja mam czyste sumienie. To jest jedyna rzecz, która mnie trochę jakby gryzła, że ja tak powiedziałam, ale no bo rozumiecie, ludzie w stresie robią różne rzeczy. Ja naprawdę byłam zestresowana, jutro wstawię tą rozmowę z... tą rozmowę, którą Masza, Masza nagrała. Jeszcze żeby nie było, on został poinformowany w tym filmie, że w sensie w tym filmie, w tym nagraniu, usłyszycie to zresztą jutro, że rozmowa jest nagrywana. I on powiedział okej. Więc to tyle. Tyle wam chciałam powiedzieć. Oni są zupełnie inni, jak włączą się kamery. I jest mi po prostu wstyd i, i cały czas po prostu nie mogę tego przeboleć, że nagrywałam z takimi osobami. Że mam jakikolwiek kontakt fizyczny z taką osobą, jaką jest Łukasz Wawrzyniak. I przepraszam, jeżeli teraz jakby zrobiłam wam wielki spam, ale ja naprawdę nie mogę znieść tego, jaką on jest złą osobą.